Ale zobaczymy, co nad tym jeziorkiem będzie. Troszeczkę pofotografujemy. Witam, kochani, z tego pięknego poranka rześkiego, sobotniego. Jestem nad takim jeziorkiem w miejscowości Ebensfeld w Niemczech. No, kurczę, na wschód słońca to już nie, nie zdążyłem, ale to nic nie szkodzi, bo no jest piękna pogoda. Jest, kurczę, po szóstej, za dziesięć minut jest wschód słońca i po prostu nie zdążyłem, zanim ja rozstawię to wszystko i poustawiam, a gdzie tu znaleźć jeszcze jakiś ładny kadr. Ale to nic nie szkodzi, bo yy, obejdę sobie, chcę obejść to jeziorko tak w koło. Dużo jest tutaj ptactwa takiego wodnego, więc jakiś kadr znajdę. Idę cały czas z myślą, że jednak zdążę uwiecznić wschód słońca. Kochani, przepięknie ptaki śpiewają. No, poranek budzi się całą gębą. Nigdy tutaj nie byłem, więc nawet nie wiem, co, czego można się tu spodziewać. Znaczy, byłem, ale nigdy nie o tak wczesnej porze, żeby cokolwiek fotografować. Nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy po prostu, co z tego dzisiejszego poranka wyjdzie. Od zawsze wiedziałem, że obcowanie z naturą jest najpiękniejsze, co mogło człowieka spotkać w życiu. Odstresować się od obowiązków życia codziennego, zresetować i choć przez chwilę nie myśleć, co będzie dalej. Najważniejsze jest robić to, co się lubi i pielęgnować swoją pasję.
Może uda mi się zrobić. Jest! Tutaj może uda mi się zrobić jakiś kadr. Nie chcę mówić głośno, bo tu jest tyle ptaków, żeby po prostu ich nie płoszyć. Kochani, pierwszy kadr już mam ustawiony, także zobaczymy, co wyjdzie. Pach, strzał poszedł. Kochani, słyszycie? Słyszycie to, co ja?
O vento suave a brisa traz. No campo o sol começa a brilhar. As árvores dançam ao seu compasso. A natureza no seu abraço.
Wspaniałe tutaj są te chmureczki takie. Piękny będzie dzisiaj dzień. Ale później będę chciał jeszcze iść z drugiej, z drugiej strony tego jeziorka. Tak przejść tam w koło sobie zobaczyć, bo tam później dojdę do drogi takiej, bo jestem niedaleko od domu, może z jakieś półtora kilometra.
Na jesień, na jesień jak tutaj chodziłem, to z tamtej strony robiłem, tam jest taka wysepka, robiłem zdjęcia. Przepięknie to wyglądało, naprawdę przepięknie. Jestem ciekawy, jak będzie na wiosnę. Chcę zrobić w tym samym miejscu fotografię. Zdjęcie zrobię w tym samym miejscu, co robiłem na jesień. I porównać yy, wiosenne i jesienne zdjęcie, jak będzie wyglądało. Dokładnie, no tak mniej więcej w tym samym miejscu. No bo dokładnie nie wiem, w którym miejscu dokładnie stałem, ale chcę zrobić właśnie w ten sposób, żeby yy, zobaczyć, jak jest na wiosnę i na jesień ta wysepka, jak wygląda. Słońce już, już jest prawie, prawie tam u góry. Już widać, że jasno się robi. No już jest która? No pół do siódmej. Pół do siódmej to znaczy się, że już jest praktycznie mówiąc po wschodzie słońca. Bo planowane dzisiaj było według aplikacji, planowane było na szóstą piętnaście. Czyli już jest piętnaście minut po wschodzie słońca. Chciałem być trochę wcześniej, zdążyć jeszcze na niebieską, w czasie niebieskiej godziny, żeby zdążyć się porządnie rozstawić, ale po prostu nie zdążyłem. No ale to jest marzec, dopiero początek, tak mówiąc. Jeszcze wiosna się nawet nie zaczęła. Zimy nawet nie było. Co było za zima? Nie było. Tutaj w ogóle śniegu nie było przez całą zimę. W ogóle. Jakby jakieś anomalia pogodowe. Nie wiem, skąd się to bierze. Nie znam takich czasów, takich lat, żeby nie było zimy, śniegu, czy w ogóle czegokolwiek. Kochani, tutaj jest właśnie taka wysepka po tej stronie. Ustawię, słonko ładnie oświetla ją. Ładna się zrobiła tutaj taka, taki ładny kadr. Z tamtej strony właśnie coś płynęło przedtem. Myślę, że to był albo y, bóbr, albo po prostu szczur wodny, bo tutaj jak mnie zauważył, to zanurkował i w zarośla tutaj wpłynął.
Nie wiem, na wiosnę pewnie jak będą liście, to będzie to ładniej wyglądało. Chociaż teraz też przy tym właśnie oświetlonym tutaj przez słońce to też ładnie wygląda. Zobaczę, jak ustawię kadr i na pewno, na pewno Wam pokażę, podzielę się tym zdjęciem. Spróbuję ustawić statyw i pokombinować z niskiej perspektywy, żeby zrobić troszeczkę tej tafli wody. Ustawiłem go tak nisko, żeby można było zrobić taflę, taflę wody. I zobaczymy, jak teraz wyjdzie. Sam jestem ciekaw. I za chwilę będzie, kochani. Pach! Poszło. No jak wiecie, uczę się, cały czas się uczę. Uczę się po prostu. No ja pasjonatem jestem. Uwielbiam robić zdjęcia, jeździć na rowerze i w ogóle. Ja jestem amatorem, fotografem, a nie jakimś zawodowcem, więc jak mi coś nie wyjdzie, to nie miejcie mi za złe. A jak wam chociaż troszeczkę się będzie podobało, to zasubskrybujcie, dajcie lajka, skomentujcie, podtrzymajcie mnie troszeczkę na duchu. Człowiek się uczy cały czas i tak wiadomo, jaki umrze. O kurczę, słońce świeci w tą stronę. Ale myślę, że myślę, że dobra motywacja nikomu nie zaszkodziła.
Słońce jest coraz wyżej. Ja sobie obejdę w koło, może jakieś ptaki, kaczki widzę tutaj są. Gęsi właśnie przelatywały. Ptactwa jest tu bardzo dużo. Bardzo dużo ptactwa. Może coś ciekawego da się sfotografować. I to jest właśnie ten statyw. Korzystam z tego statywu, który na poprzednim filmiku omawiałem. Kochani, sprawuje się bardzo dobrze. Jest super. Przejdziemy się teraz, kochani, tamtą stroną, bo widzę, że z tamtej strony pływają kaczuszki, więc może wyfocimy jakieś fajne kadry. Kurczę, tak blisko od domu, a ja nie wiedziałem, że tu jest tak fajnie, tak ładnie. Tam zając. Szkoda, że nie mam dłuższego obiektywu. osiemnaście dwieście. A on tam pięknie na tej, na tej łące biegają sobie. Nie jestem w stanie ich Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Ale po tej stronie są kaczuszki. Nie mówię tak głośno, bo tu naprawdę jest tyle ptactwa, że nie chcę tego wszystkiego płoszyć. Ja jestem bardziej miłośnikiem przyrody, a nie po to, żeby zakłócać, bo to ja tu jestem gościem u nich i nie chcę im po prostu przeszkadzać. Daleko one są troszeczkę. No nie chcą bliżej podpłynąć, ale tu pięknie. Nie chcą podpłynąć bliżej, chociaż widzę, że tam jedna tak bardziej się tutaj zbliża. Może uda mi się, pójdę dalej. Uda mi się sfotografować. No jak w przyrodzie. Trzeba po prostu szukać tych dobrych kadrów. One same nie przyjdą. Kochani, nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, ile tam jest dzikich gęsi. To jest taka, taka ostoja ich. Nie chcę głośno mówić, bo szkoda ich płoszyć. No nie będę tam szedł, bo nie będę ich płoszył. Niech sobie po prostu tam, niech sobie tam będą.
Kochani, kawkę już mam. Napiję się razem z wami. Na zdrowie. Poranna kawa. Hmm. Super. Jak już mówiłem, poranek wspaniały. Nie pada, ptaszki śpiewają. Wszystko budzi się do życia. Jest końcówka marca. Także, no tak jak mówiłem, zimy nie było. Zimy nie było tutaj w ogóle. Śniegu nie widziałem. A szkoda, bo wszystkie pory roku, roku powinny, mają swoje znaczenie. Tak jak latem jest gorąco, są upały, tak zimą powinno być zimno, śnieg powinien być, a tego nie było. Więc nawet zimą nie wychodziłem na zdjęcia, bo to nie miało żadnego sensu i uroku. Nie było śniegu i tak dalej, i tak dalej.
Ale teraz już widzę, że coraz częściej trzeba będzie wychodzić, penetrować moje tutaj przydomowe rejony, bo widzę, że naprawdę warto. No kaczuszek gęsi innego ptactwa jest tutaj multum. Pogoda, jak powiedziałem, dzisiaj naprawdę bardzo piękna. Jeszcze spróbuję zrobić tutaj jeden taki kadr. Chmurki bardzo ładne się robią. Zrobiły się bardzo ładne. Tutaj u góry. Spróbuję jeszcze jedną focie strzelić. Ale tak króciutko dzisiaj. Długo nie było. Pierwszy taki plener. Myślę, że nie ostatni. Co będzie dalej, nie wiadomo.